Cześć wszystkim, tu kanał Reviver. Dziś pokażę, jak naprawić błąd Nie znaleziono 800x600x32 w GTA San Andreas na Windows 11, 10, 8, 7 i innych. W skrócie, link będzie w opisie. Pobieramy plik. O tak. Teraz go otwieramy. Widzimy te foldery. Otwieramy każdy. Tak, z każdego kopiujemy pliki do folderu gry. Jeśli trzeba, zastępujemy pliki. W ten sposób. Najpierw stąd, potem z tego folderu. Wszystko oprócz readme. O tak. Z tego folderu też wszystko poza readme. Próbujemy grać. Problem powinien być rozwiązany. To wszystko. To był Reviver. Lajkujcie i subskrybujcie kanał. Na razie.